Cześć, witam Cię na moim kanale. Właśnie z tym filmem rozpoczynam serię Zjedz mnie, czyli wychodzimy na zewnątrz, by zjeść coś zdrowego. Zaczynamy oczywiście od śniadania. Ja jestem super głodna, bo zaraz po przebudzeniu od razu szykuję sobie śniadanie i jem, a tutaj po prostu musiałam się przygotować, wychodzimy i ja po prostu jestem super, super głodna. Także jedziemy do pobliskiej kawiarenki, która jest bardzo, bardzo blisko, niedaleko mnie i tam będę jadła coś zdrowego, znajdę coś fajnego i tak dalej. No i zapraszam Was do oglądania tego filmu.
Do tej kawiarenki zawsze przychodzę pić tylko kawę, więc tym razem również zamówiłam sobie kawę latte na mleku owsianym i zdecydowałam się na pyszną kanapkę z jajecznicą.
Tak oto prezentuje się przepięknie moje śniadanie.
Za całość zapłaciłam 8,60, kanapka 4,90, reszta to kawa. Jak byłabym w domu, to na pewno jadłabym to rękami, ale jako że byłam w miejscu publicznym, to stwierdziłam, że ukroję sobie takie małe kawałeczki, a potem już kroiłam nożem i widelcem, ale powiem Wam szczerze, że bardzo wysoko oceniam tą kanapkę i na pewno będę taką robiła w domu.
Your heart sing, but you're not letting me, yeah, get through to you. You, yeah. If you let your guard down, baby, this is what I'll do. I'll do. Come on, baby. Love you, I will love.
Także zaczynam sobie dodawać do aplikacji Fitatu to, co zjadłam na śniadanie. I to był chleb pełnoziarnisty, chyba żytnio-pszenny, jedna kromka, jajecznica z 3 jaj, pomidor, szczypiorek, średnia kawa latte, więc mi wyszło ogólnie 499 kalorii, 500 kalorii spożyłam. Jest już pierwsza 30, więc jest dobry czas na to, by zjeść lunch i jadę poszukać czegoś dobrego, zdrowego, może tym razem coś owocowego, tak żeby było bardziej na słodko. Także jedziemy.
Na swój słodki lunch wybrałam kawiarenkę Kawę, która również serwuje wegańskie jedzenie. I zamówiłam sobie smoothie bowl, który kosztował 5,95 i to jest z awokado i z jarmużem, ale również do tego jest banan, są owoce, także nie umiem się doczekać. Kawa na mleku kokosowym, mój must have.
Ooh. Thank you so much. Oh wow, looks delicious.
Wygląda przepięknie i byłam bardzo ciekawa, czy smakuje również pięknie, jak wygląda. Zanurzamy się i smak rewelacja. Oceniam bardzo, bardzo wysoko. Smakuje to bardzo zdrowo i jest przepyszne. Za wszystko zapłaciłam 7,70, bo tam mam rabat.
Jak widać, zjadłam wszystko z totalnym smakiem. To było tak dobre i tak zdrowe. To było czuć, że nie ma tam nic innego oprócz tego, co zapewniali. To po prostu czuć. Przepyszne. Polecam każdemu. A teraz kawka i relaksik. Okidoki. Do lunchu dodaję smoothie bowl z jarmużu, banana i awokado. Do tego był banan na górę, awokado na górę, posypka taka kokosowa, orzechowa, coś takiego. Wyszło mi około 450 kalorii, do tego bardzo duża kawa latte bez cukru, 114 kalorii. I jest godzina 17:05, ja jestem głodna na coś konkretniejszego, więc teraz jadę na moje ulubione jedzenie i muszę pojechać w inną część Londynu. To jest w sumie blisko 15 minut drogi rowerem, 20 może. I tam będę jadła moje ulubione jedzonko. Już zaraz zobaczycie, co to jest.
Tam, taradam, i zbliżamy się. Co to może być? Oczywiście wegetariańskie sushi. Moje ulubione. Jak nie mam pomysłu na to, co ugotować w domu, to idę właśnie po sushi.
Oto moje ulubione miejsce. I sushi. Uwielbiam.
Za całość zapłaciłam, czyli tylko za sushi, 8,99. Oni doliczają dodatkowy funt, 20, funt 30, jakoś tak, za to, że się je u nich, bo cena tam była 7,80, jakoś tak. Także no, trzeba zapłacić ekstra, że można u nich zjeść.
Babe, I wanna be your rock. I just wanna make your heart sing.
Na zakończenie dnia wcinam sobie hummus z pieczoną papryką i taką małą miseczką nachosów. To jest po prostu przepyszne, około 250 kalorii. Ale zróbmy sobie takie podsumowanie szybkie. I właśnie Fitatu, jak dodałam wszystko, dodałam moje sushi wegetariańskie, smoothie bowl i oczywiście śniadanie wyszło 1608 kalorii. Do tego 250, 300, więc będę miała tak 1850, 1900, także to jest ok.
Zawsze staram się trzymać takiej właśnie kaloryczności, żeby nie przekraczało 2000, ale też żeby nie było jakoś za mało tego, bo oczywiście chcę utrzymać swoją wagę, nie chcę chudnąć, ta waga, którą mam teraz, bardzo mi się podoba. Także no, jeżeli podobał Wam się taki film z jedzeniem na zewnątrz, szukaniem zdrowej alternatywy, ale także trzymanie się kaloryczności, zostawcie mi łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!
Yeah, get through to you.
Ale pyszne.
Yeah, if you let your guard down, baby, this is what I'll do. I'll do.